Auto pokazuje mi w tej chwili minus 16 stopni. Klient zmienił całość na oświetlenie LEDowe. Niejednokrotnie też powtarzamy, przeglądy to nie tylko wymiana oleju i filtrów, trzeba taki sprzęt sprawdzić, zobaczyć. Cześć, witam wszystkich. Mamy piękną polską zimę. Dzisiaj 18 stycznia, zrobiło się zimno. Auto pokazuje mi w tej chwili minus 16 stopni. Jadę dzisiaj do klienta, kolejny ciągnik Massey, kolejne zlecenie wyjazdowe. Tym razem na dzisiaj mamy przegląd i małą naprawę do wykonania. Piękne widoki, w końcu tego śniegu troszeczkę napadało, dzieciaki mają trochę zabawy. Problem w tym wszystkim, że sanki, jabłuszka nie do kupienia w tej chwili. Można powiedzieć, że zrobił się problem z tym towarem, tak jak z płynem do dezynfekcji w zeszłym roku. Jestem już u klienta, przede mną Massey, model 7614, na przekładni Dyna 6, Dyna 6. Gdzieś tam kiedyś pojawił się komentarz pod filmami, jak czytać, jak wymawiać. To już moim zdaniem może takie troszeczkę czepianie się szczegółu, kwestia gustu. Ciągnik z naszej sprzedaży, maszyna z 2014 roku produkcji. Może zanim tutaj kilka słów na zewnątrz, to najpierw wejdziemy sobie do środka. Ciągnik ma aktualnie przepracowane, zaraz powiem dokładnie. Cyk. Jeszcze chwilka. 2810 godzin. Można by powiedzieć, że prawie 500 godzin w roku. To też tak dla jednych dużo, dla jednych niewiele. Jak zawsze, każdorazowo w przypadku takich przeglądów, wizyt u klientów, zawsze wykonujemy diagnostykę. Sprawdzamy, co tam się z tym ciągnikiem dzieje. Jeżeli jakieś uwagi ze strony klientów, to też staramy się to wszystko sprawdzić. I może tutaj tak kolejny klient, kolejna ciekawostka, jak można sobie wykorzystać tutaj konsolę w tym ciągniku. Jak widzimy, mamy pług 2 metry szerokości, 12,8 litra na hektar. Trzeba powiedzieć, że przyzwoite wartości. Też tutaj może inne narzędzie włączymy tak po szybko. Transport przykładowo. Gdzieś w transporcie, no to naprawdę te wyniki tutaj, jeżeli chodzi o na godzinę, no to 4 litry na godzinę. Bardzo przyzwoite wyniki. Można powiedzieć, że małe centrum dowodzenia, nawigacja Topcon. Ten system, który tutaj mamy, no to jak widzimy, tutaj mamy ten układ zamontowany na kierownicy. Troszeczkę wymaga to jakiejś tutaj interwencji, rozebrania gdzieś, ale też z tego, co klient mówi, zadowolony jest z tej nawigacji. System bardzo fajnie się spisuje. Może taką rzecz jeszcze ciekawą z zewnątrz co pokażemy. Włączymy sobie oświetlenie zewnętrzne. W przypadku tego ciągnika, to co tutaj mamy, klient dokonał, a właściwie wykonał małą zmianę tutaj, jeżeli chodzi o ten ciągnik.
Nie, akurat nie włączyłem, widzę wszystkiego, ale włączając światła zewnętrzne, oświetlenie zewnętrzne, które tutaj mamy, klient zmienił całość na oświetlenie LEDowe i trzeba powiedzieć, że naprawdę bardzo fajnie to wygląda. Przede wszystkim podczas pracy tutaj wieczorem, w nocy, no to ten komfort pracy takim ciągnikiem w takiej sytuacji jest dużo wyższy. Przede wszystkim widzimy, co z zewnątrz otoczenia naszego, co się dzieje. Też kamera, która widzę jest zamontowana na narzędziu, na siewniku z tyłu. Też trzeba powiedzieć, że klient o ten sprzęt dba, bo zastrzeżeń co do kwestii tego ciągnika, tego jak on wygląda, tego co tutaj jest, większych nie mam. Na ten moment przy tym ciągniku został wykonany mały przegląd, wymiana oleju, silnik, filtry paliwowe, filtr hydrauliczny, czyli taka mała podstawa, ale jak doskonale wiecie, niejednokrotnie też powtarzamy, przeglądy to nie tylko wymiana oleju i filtrów, trzeba taki sprzęt sprawdzić, zobaczyć. I tak przykładowo za jakiś czas, za pewien moment będziemy na pewno mieli do wymiany paski w tym ciągniku. Z drugiej strony to, co jeszcze dzisiaj zostało też już przeze mnie wykonane, tak jak ostatnio, ponownie doszło do małego wycieku pomiędzy sprężarką a płytą. Ponownie wymieniony został mały pierścień o-ring uszczelniający i dzięki czemu to też mamy pewność, że żadnych wycieków tutaj z tej strony w tym miejscu nie będzie. Tak jak widzimy w tej chwili tutaj z prawej strony nie mamy błotnika. No niestety bywa tak, że nieraz gdzieś podczas pracy coś się zdarzy, gdzieś zahaczymy. Tak i też było w tym przypadku, ale to, co w tym wszystkim by mnie najwięcej ciekawiło, to ten dolny plastik. To ile tutaj mamy kurzu, zanieczyszczenia, to daje taką myśl i taką podpowiedź, że należałoby w takiej sytuacji chyba okresowo te plastiki, te przedłużenia, które tutaj z tyłu są, zaraz to przejdziemy tutaj demontować ten plastik. Zawsze podczas mycia, jak tutaj myjemy, no to jednak gdzieś tą myjką, tym ciśnieniem zawsze ta woda się dostanie, a jak widzieliśmy przed chwileczką, tu jest pełno kurzu, no to efekt jest taki, że ta cała instalacja elektryczna, to wszystko to w tym piachu, w tym błocie, w tym wszystkim będzie leżeć. No i prawdopodobieństwo tego, że coś się z tym wydarzy, że coś się z tym stanie, no to jest dużo większe, a szkoda by było, żeby gdzieś taka instalacja nam tutaj w dość krótkim czasie uległa uszkodzeniu. To też na pewno by było może korzystne okresowo te plastiki zdemontować, wyczyścić ten cały bałagan, jaki się tam pojawia i mieć pewność, że to wszystko tam wygląda jak należy. Też jeszcze dzisiaj została wymieniona jedna rzecz, a właściwie dwie. Gniazda hydrauliczne na jednej z sekcji tutaj w tym ciągniku zostały wymienione i co ciekawe, tutaj zamontowane zostały gniazda zamiennik. Gniazda tutaj nowe od producenta. Koszt jednej to jest Około 1200 zł netto za sztukę. No to jak tak licząc szybko, no to prawie 2400 za dwa, a można zastosować tutaj, tak jak powiedziałem, dobrej jakości zamiennik. Zamiennik kosztuje około 500 zł za sztukę, no to mamy, trzeba powiedzieć, dużą różnicę, jeżeli chodzi o gniazda. A w takiej sytuacji warto nad tym pomyśleć. Gniazda mamy dostępne w sprzedaży, więc nie ma problemu, jeżeli ktoś potrzebuje na ten moment, śmiało skontaktować się z naszym działem sprzedaży, możemy wysłać. I tak jak wspomniałem wcześniej, ciągnik naprawdę fajny stan, dobrze utrzymany, 14 rok produkcji, jakieś tam prawie 500 godzin rocznie, które ten ciągnik wykonuje, a więc też stosunkowo dla jednych niedużo, dla jednych znowu może bardzo dużo, bo niektórzy takiego przebiegu to nie zrobią przez 5 lat, bo niekiedy też takie ciągniki się trafiają. Ale to, co też najważniejsze w tym wszystkim i to, co wielokrotnie powtarzamy, przegląd to nie tylko wymiana oleju i filtrów. Należy taki ciągnik sprawdzić, obejrzeć, położyć się pod niego, zobaczyć, czy coś tam przypadkiem się nie dzieje. Gdzieś tam kiedyś pojawiły się pod filmami jakieś komentarze, czy moglibyśmy zwrócić uwagę, na co w szczególności zwracać uwagę podczas takich obsług. Oczywiście, moim zdaniem, wezwać w takiej sytuacji serwis, który taką usługę dla Was wykona i mieć tą pewność, że ten mechanik, który przyjedzie z takiego profesjonalnego serwisu, zrobi to z należytą starannością, przyłoży się do tego wszystkiego, aby taki użytkownik, taki właściciel miał tą pewność, że ta usługa jest wykonana na najwyższym poziomie i że jest pod właściwą opieką taki sprzęt. I tego mi w zasadzie pozostaje życzyć dla Was, żebyście właśnie też mieli możliwość skorzystania z takiego serwisu. Oczywiście dla osób, które szukają informacji w internecie, to odsyłam do instrukcji obsługi. Zawsze do tej książki warto zajrzeć, sprawdzić, przeczytać. To nie jest makulatura, to jest książka do obsługi dla użytkownika i okresowo należałoby do takiej książki zajrzeć, a pamiętać, że taką książkę mamy, a nie co niektórzy przypominają sobie, że ma tą książkę, jak już coś tam potrzebuje, coś się wydarzyło i wtedy jest nagle na szybko szukanie czegoś. Też fajna rzecz, jaką klient tutaj wykonał. Skrzynka narzędziowa, która tutaj w tym miejscu na dole jest troszeczkę tak niefortunna. Zamontował sobie taką tutaj oto skrzynkę, dzięki czemu jakieś klucze, kule, narzędzia, cokolwiek nie jeździ, to już wszystko tutaj na dole w kabinie. A też można klienta tutaj pochwalić. Dywan, ładnie wykonane wszystko na wymiar. Okresowo wyciągniemy, wyczyścimy i też tutaj te nasze miejsce pracy, to też jak gdyby mówi nam i świadczy o tym, jak o ten sprzęt dbamy, a przede wszystkim ten ciągnik, można też powiedzieć, że klient Poza gospodarstwem wykorzystuję też usługowo, a co za tym idzie, jeżeli przyjeżdża do nas ktoś na usługę, kto o ten swój sprzęt dba, no to też mam tą pewność, że ta usługa zostanie też wykonana przez taką osobę na najwyższym poziomie, że tutaj nie będzie jakiegoś kombinowania, jak niekiedy bywa, na czym to oszukać, gdzie to oszukać, tylko taka usługa zostanie wykonana na najwyższym poziomie. Z mojej strony na dzisiaj tyle. Dzięki serdeczne za obejrzenie i zapraszam do naszych kolejnych filmów i oczywiście łapka w górę.